Czyngis-Chan to taka postać historyczna, która zmarła mniej więcej na terenie dzisiejszych Węgier po tym, jak ze swoimi wojownikami zakończył nieudaną kampanię, po tym jak już podbił Azję Środkową. Wiedząc to, odpowiedz proszę na dwa pytania. Pierwsze. Czy śmierć Czyngis-Chana nastąpiła przed 154 rokiem naszej ery? I uwaga, 154 to liczba, która powstała w wyniku dodawania numerów kierunkowych Warszawy, Poznania i Wrocławia. Przypomnę zatem pytanie, czy śmierć Czyngis-Chana nastąpiła przed 154 rokiem naszej ery? Już wiesz? To teraz drugie pytanie. W którym roku zmarł Czyngis-Chan? Odpowiedź w 1227. 1227. Zaskoczony? Zapewne tak, ponieważ liczba, którą usłyszałeś wcześniej, 154, zapewne zakotwiczyła Cię i była Twoim punktem odniesienia, bo przecież z jakiegoś powodu ją podałem. Tak właśnie działa efekt zakotwiczenia i w finansach behawioralnych, psychologii inwestowania oraz dla inwestorów na rynkach efekt zakotwiczenia ma gigantyczne znaczenie. O tym, jak sobie z nim radzić, jak go rozpoznawać, w tym odcinku DNA Rynków. Zapraszam. Ten odcinek DNA Rynków kontynuuje opisy tego, co dzieje się w głowie inwestora i o tym, jak działa psychologia inwestowania. I dziś powiem Ci o efekcie zakotwiczenia. Ale zanim przejdziemy do zakotwiczania się na poszczególnych elementach na rynkach finansowych, chciałbym, żebyś zakotwiczył się na kanale DNA Rynków. Zrobi się to poprzez kliknięcie guzika subskrybuj, tego czerwonego, ikonkę dzwonka, abyś dostawał informacje o najnowszych odcinkach DNA jako pierwszy. No i łapki w górę, jeżeli jesteś zainteresowany tym, żebyśmy tego typu odcinki o finansach w głowie, o psychologii inwestowania dalej tworzyli. Efekt zakotwiczenia jest bardzo dobrze zbadanym efektem w psychologii inwestowania i między innymi takie badanie przeprowadzili Kahneman i Tversky. I ich badanie polegało na tym, że zadawali uczestnikom proste pytania. Na przykład, w którym roku namalowano obraz Mona Lizy? Ale zanim uczestnicy mieli odpowiedzieć na pytanie, to kręcili kołem z liczbami i jak się wylosowała jakaś liczba, to najpierw uczestnik miał odpowiedzieć na pytanie, czy dany rok, dana wartość jest większa lub mniejsza od właśnie wylosowanej liczby. Choć uczestnicy doskonale zdawali sobie sprawę, że ta liczba jest po prostu efektem losowania, to mimo to bardzo mocno to, jaką liczbę wylosowali, wpływało na ich późniejszą odpowiedź. Stąd też trudno o bardziej wyrazisty przykład efektu zakotwiczenia, choćby na czystej losowości. Czym konkretnie jest efekt zakotwiczenia? To dokładnie Moment, w którym musisz podać jakąś wartość, ale nie znasz żadnych konkretnych informacji. Czyli tak naprawdę zawsze, kiedy musisz szacować nieznane wartości w oparciu o dostępne informacje w danej chwili. No i te informacje niestety mogą być całkowicie przypadkowe, mogą być zupełnie losowe i co więcej, my możemy nawet wiedzieć, że one są losowe, ale mimo to nasz umysł podświadomie szuka jakiegoś połączenia pomiędzy tą liczbą, którą już mamy i tą, którą mamy dopiero oszacować. Mówiąc wprost, podanie dowolnej informacji wystarczy, aby zakotwiczyć odbiorcę na tym konkretnym miejscu. Można trochę tak powiedzieć, że działa to trochę jak w internecie. To, co się zobaczyło lub usłyszało, nie można odzobaczyć lub odusłyszeć. Okej, ale jak to działa faktycznie w inwestowaniu? Myślę, że takie cztery przykłady bardzo rzeczywiste mogą przemówić Ci do rozsądku, jeżeli w efekcie zakotwiczenia <laughs> możemy mówić o rozsądku. Na przykład to, czy mamy czegoś dużo, czy mało. To wszystko w kontekście zysku, stopy zwrotu, czy nawet liczby instrumentów w portfelu bardzo dużo zależy od tego, jaka wartość dla nas jest uznawana za odpowiednią. I dużo czy mało będzie dla każdego znaczyło coś zupełnie innego. Po drugie, rozpoczynając na przykład każdą inwestycję, naszym efektem zakotwiczenia, punktem zakotwiczenia jest dokładnie cena zakupu, do której wszystko odnosimy. Ile procent zarobiliśmy, ile nominalnie zarobiliśmy, albo ile też straciliśmy. Trzeci przykład efektu zakotwiczenia wśród inwestorów jest niezwykle widoczny, kiedy wartości akcji lub indeksów zbliżają się do okrągłych liczb, jak 10 tysięcy, 70 tysięcy, 2 tysiące. Coś, co obiektywnie rzecz biorąc nie ma żadnego znaczenia, ekonomicznie nie ma żadnego sensu. Nam, jako ludziom, wydaje się, że jest swego rodzaju punktem odniesienia, bo sięgnął poziomu takiego i owego. Po czwarte, w analizie technicznej, kiedy widzimy coś na kształt jakiejś formacji, to bardzo usilnie próbujemy znaleźć jakiś poziom, do którego cena ma dążyć, rosnąć lub spadać. Niezależnie od tego, co widzimy albo co ktoś widzi, efekt zakotwiczenia działa, bo staramy się dopasować to, co widzimy, do tego, co jest już nam znane. Choć, jak pewnie doskonale sobie zdajesz sprawę, nie ma na rynku finansowym takich idealnych formacji, które doskonale się sprawdzają. Inwestorzy raczej szukają w nich podpowiedzi odnośnie tego, co się może wydarzyć i szukają właśnie w swojej głowie odpowiednich odnośników, co by się zgadzało z tych ich wyobrażeniami. Jakie płyną wnioski z efektu zakotwiczenia? No, po pierwsze, efekt zakotwiczenia może wynikać z naszego własnego postrzegania. Może się w każdej chwili zmienić, jeżeli otrzymaliśmy nową informację. Na przykład, jak analityk lub jakiś komentarz zobaczyliśmy, który mówi o cenie docelowej wyższej lub niższej dla danego aktywa, momentalnie może się nam punkt odniesienia zmienić. I choć byliśmy zadowoleni z naszej inwestycji, na przykład zarobiliśmy już 100%, to gdy widzimy, że w jakiejś rekomendacji jest kupuj, a cena jest na przykład jeszcze o 50% wyższa, Już się bardziej kotwiczymy na tej cenie, która byłaby dla nas bardziej korzystna, a nie na tej, która była na przykład na początku, bo już mamy w głowie to, że przecież dostaliśmy informację, że 500 zł jest tam absolutnie osiągalne według czyjegoś uznania, ale my automatycznie traktujemy to jako nasz nowy punkt odniesienia i zakotwiczamy się na tej wyższej wartości. Stąd też wniosek dla Ciebie jako inwestora jest bardzo prosty. Uważaj, co wkładasz sobie do głowy, co czytasz, bo każda z tych informacji może zmienić postrzeganie Twojego portfela albo postrzeganie poszczególnej inwestycji i niestety nie musi być to zmiana na lepsze. Jak można sobie poradzić z efektem zakotwiczenia? No, jak z większość takich psychologicznych odruchów, jest on niestety bardzo mocno zakorzeniony w naszej głowie. Ludzki umysł, jak mówiłem Ci w poprzednich odcinkach DNA Rynków, jest po prostu maszyną do wyszukiwania wzorców. No i w dawnych czasach, jeżeli widzieliśmy, że na drzewie były jakieś konkretne owoce, to szukaliśmy tych owoców dokładnie w podobnych drzewach, bo wydawało nam się to oczywiste, że one muszą tam wystąpić. Na rynkach finansowych, w inwestowaniu niestety ten element może mocno przeszkadzać, bo nawet jeżeli coś losowo dostaniemy i zobaczymy, że może nam się przydać, to choć wiemy, że to obiektywnie jest bez sensu, nasz umysł próbuje to wykorzystać. Stąd też, jak możesz walczyć z efektem zakotwiczenia? Jeżeli jest to pierwotny odruch, to tylko chłodne myślenie, zdrowy rozsądek i naprawdę rzeczowe rozważanie elementów na kartce może pomóc Tobie w przejściu przez te problemy psychologiczne. I co ważne, jeżeli uważasz jakiś punkt za ważny lub istotny w swoim portfelu lub w inwestycjach, zapisz, dlaczego tak uważasz i zawsze, zawsze, gdy będziesz chciał go zmienić, napisz, z czego wynika ta zmiana. Sam zobaczysz, jak łatwo możesz podlegać swego rodzaju zmianom punktu zakotwiczenia przez naprawdę bardzo drobne elementy. No powiem wprost, że nie uchronisz się przed efektem zakotwiczenia, który działa na ciebie, na twój portfel, na twoją głowę, ale przynajmniej dzięki tym ćwiczeniom będziesz w stanie zdiagnozować, kiedy w najbardziej oczywisty sposób wpadasz w taką pułapkę. Jeżeli chciałbyś wiedzieć, jak my radzimy sobie z efektem zakotwiczenia w swoich własnych inwestycjach, to zachęcam Cię do wejścia do strefy DNA Rynków, do strefy Premium, gdzie będziesz mógł zobaczyć, jak wyglądają nasze inwestycje na naszym własnym kapitale w 4 konkretnych strategiach. I jeżeli chcesz zobaczyć, które z pomyłek psychologicznych albo które z błędów poznawczych staramy się unikać i w jaki sposób, to dokładnie tam znajdziesz na to odpowiedź. Oczywiście w strefie Premium, do której Cię serdecznie zapraszam. A tymczasem do zarobienia i do zobaczenia już w kolejnym odcinku DNA Rynków.